Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony ZuraffPL. Dawno nie było żadnego odcinka z draftu, a ponieważ mam troszkę ciężko zarobionych monet na koncie, więc postanowiłem wydać 15 tysięcy, żeby nagrać odcinek z draftu, który jak zwykle podejrzewam, że <laughs> mi nie wyjdzie. 5-3-2, nigdy nie grałem tą formacją w sumie. 4-2-2-2, 4-1-4-1, 3-4-1, 4-3 z defensywnym pomocnikiem. I teraz pytanie. Ja bym wziął 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem. Na kapitana Messiego. Pirlo na defensywnego. Trochę za niski chyba. Aguero na napastniku. Sturridge. Ale wezmę Messiego. No to wiadomo, że na ławkę rezerwowych bramkarz Armani. Jakie on ma statystyki? 189 cm wzrostu, Asenjo, Trapp, Alves. 188 cm wzrostu. Ja wiem, w sumie mogę wziąć i tego. Napastnik. Kto będzie naszym napastnikiem? Falcao w Chelsea. David Villa. Perez, Milik, Cavani. Perez 180 cm wzrostu. Liga Hiszpańska. Liga BBVA, to by się zgrywał z Messi, więc będzie tak. Dobra, więc teraz pytanie, kto będzie naszym rezerwowym? Almeida, lewy obrońca, Dawson, środkowy obrońca, Murillo. No to chyba Murillo weźmiemy sobie bramkarza. Poszukamy. Karius, Akinfiew, Lux, Boruc, Caballero. Powiedział, że tutaj najlepszym bramkarzem będzie Karius, tylko ile on ma wzrostu? 190 cm, więc sobie wstawimy Kariusa. Defensywnym pomocnikiem w naszym składzie będzie uhuhu. Konradsen, Mauricio. Ile on ma wzrostu? 180, ale ma dziwne Abu. Wysoka pracowitość w obronie. O. Dobra, to teraz co my tu znajdziemy? Montoya, prawy obrońca. Arbeloa, Debuchy, Klein.
Najszybszy jest Klein, tylko że tutaj będę, ale wezmę sobie Arbeloe. Na razie. Dobra, poszukamy środkowego pomocnika. Souza. Pjanic, Defour. Pjanic w Juventusie. Z Romy przyszedł do Juventusu, tak? Souza, środkowy pomocnik. Brazylijski. Henderson. I Castro. No i teraz jest pytanie. Kogo tu wybrać? Wezmę chyba... A Castro wezmę może. Akurat. Zobaczymy prawego obrońcę. Sna Alves, Juan Fran. Carvajal. O proszę, Carvajal 173 cm wzrostu. Juan Fran 180 cm wzrostu. Carvajal ma lepsze statystyki w obronie. Philipp Lahm albo Alves już w Juventusie. Teraz pytanie, co ja miałbym tu zrobić, ale chyba wezmę Carvajala, no bo to takie będzie. Na lewe skrzydło, kogo my tu weźmiemy? Jest Ronaldo, jest Sanchez, Neymar, Reus i Cavani. Ronaldo mi się źle gra, nie umiem nim grać. Sanchezem, a wezmę Neymara. Będzie miał zgranie. Teraz jakiś Lamela, prawy pomocnik, Martins, Draxler, lewy pomocnik defensywny, Verca, Bastos. Martinsa wezmę, bo nie wiem, o co chodzi. Środkowy pomocnik Schweinsteiger, Toni Kroos, Vormer, Vidal, Verratti. No tutaj Toniego Kroosa bym wziął. Bo on będzie miał zgranie z Neymarem i tutaj z tym. Dobra, kolejny rezerwowy. Marchisio, Coutinho, Perisic, Mkhitaryan, Borussii Dortmund i Dries Mertens. I teraz pytanie Marchisio. Chyba Marchisio sobie wezmę. Dobra, lewy obrońca będzie nam szukany. Sidibe, Maxwell, Pereira, Gulam, Wendt. Liga BBVA jest tu, no to Pereira sobie wezmę w takim razie, żeby miał zgranie. Biabiany, lewy skrzydłowy Juan Mata, napastnik Embolo, Kone. Prawy skrzydłowy Biabiany może będzie lepszym rozwiązaniem. Środkowy obrońca Otamendi, Bartra, Barzagli, Granqvist.
To jest pytanie, ale chyba będę musiał Bartrę wziąć. Chociaż ma wysoką pracowitość w ataku, to mnie martwi mocno. Ale wezmę tutaj Bartrę. Skrzydłowy Ronaldo, Kane, Di Maria, Kostic, lewy pomocnik, środkowy pomocnik Arturo Vidal. Kostic, lewy pomocnik. Di Maria. Arturo Vidal wezmę. Alderweireld, Boateng, Chiellini, Hummels, Ramos. Sergio Ramos, tu będzie dobra obrona. No i teraz rezerwowi. Ruffier, bramkarz, De Jong, Kuźmin, Topal SPD. Topala weźmiemy na SPD, śmiesznie. To wychodzi Contrao, prawy obrońca Darmian, środkowy obrońca Clark, Holtby, może Darmian, Czaka, środkowy obrońca Barzagli, środkowy pomocnik Beniat, napastnik Dawid Villa, Czaka, defensywny. A może Beniata wezmę. Wstawię go tak, będzie miał lepsze zgranie. Lewy skrzydłowy napastnik Antoine Griezmann. Gaitan, Gulam, prawy obrońca Baiano. Weźmiemy Griezmanna. Od razu go tutaj wstawimy za... Nie no, bramkarza to na razie nie będę testował. I co my tu jeszcze mamy? Di Maria Torres. To ten Torres Liga Di Major. To jest jakiś Kurzała. Vormer, środkowy pomocnik. I Hulk na prawym skrzydle. Di Maria. Torresa defensywnego możemy wziąć jeszcze. Teraz. Środkowy pomocnik. Już chyba nie będzie. Arbeloa, środkowy napastnik. Griezmann, defensywny.
No i to tak z dupy trochę ten jeden ma zgrania. Nie wiem, co my tu wstawić. W sumie on tu tak pasuje, więc mogę tu każdego wstawić. I Marchisio, i Vidala, więc ja wstawię sobie tu Vidala. A bo on ma zgranie z Crossem, dobra, to już rozumiem. No dobra, to mamy zgranie 91, lepszego chyba nie uzyskam tutaj. Nie wiem, Griezmann może byłby na napadzie lepszy, ale na razie wykorzystam tego oto, a jeszcze menadżera miałem wybrać. Silva, Pereira, może Włocha jakiegoś. Na przykład tego. Podsumowanie draftu. 179, największa liga BBVA. Zagramy mecz, poszukamy sobie przeciwnika i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i mamy jakiś składzik. Dobra, zagramy sobie takimi strojami pomarańczowymi. Atletico Rio czy coś takiego. Na napadzie David Villa, Rakitic oraz Ronaldo. Z tyłu Iniesta, Nani. I co to jeszcze? Modric, tak? Carvajal, Lam. Składzik z BBVA też głównie. No zobaczymy, co z tego będzie. Mecz draftu. <laughs> A to Luis Nani. No i piłka między nogami bramkarza. Iniesta piłkę umieszcza w bramce. Super. Naprawdę super. Przeciwnik, widzę, siadł na mnie jak na kura na grzędzie. No i strzał z dystansu Iniesta po raz drugi. Tyle było z tego draftu. Nie wiem, co oni robią w ogóle. Karius broni na jakiś, jak na bramkarza Team of the Season to w miarę, w miarę. 3-0, przebabowany bramkarz przez Dawida Villę. Po co ja gram w tego drafta? To jest tylko chyba dla przyjemności, nawet nie, to nawet nie jest przyjemność zagrywania się kartami, które tak w ogóle to są drogie na rynku, ale w sumie nic nie dają. Jak ktoś oglądał Domano, to wie, że te ulepszone karty są czasami gorsze niż te podstawowe.
Messi, no nie, z lewej nogi nie trafia <laughs> w bramkę. Podanie od Griezmanna i dupa. <laughs> To jest normalnie i kamieni kupa. Podania też celne. Jak na zawodników takiej klasy to po prostu mistrzostwo świata. Przynajmniej Karius na bramce. W miarę przyzwoity bramkarz. I czwarta bramka Ronaldo. Fantastyczne zagranie przeciwnika. Piąta bramka. Nie wiem, kto strzelał nawet. O, Rakitic? Rakitic. Gol! Messi strzela przynajmniej jednego gola. <laughs> Przynajmniej jeden. 5-1 w 90. minucie. Lob nad Neuerem. Leo Messi przynajmniej raz tu trafił w tym spotkaniu. Lewa noga, lewa, podbicie. I Neuer pokonany. 5-1. Lionel Messi. No i bardzo dobrze, że przynajmniej on. I koniec spotkania. 5-1. Przegrywam to spotkanie niestety, co było do przewidzenia w sumie. Już od pierwszych minut przeciwnik lepiej wszystko robił. Karius najlepsza ocena w sumie. A tutaj Andres Iniesta. Bohater tego spotkania. 506 monet na moim koncie, czyli tylko 1400, 14,5 tysiąca monet w plecy. Na tym, bo pewnie paczki, jakim się trafią, to całe nic. Złota paczka, złota paczka, duża złota paczka premium. No i zobaczymy, co my tu trafimy. Środkowy obrońca Lechune. Czy tam Leżuene. Santana, SPO. Pascato. Dawid Simon. O, Sobota nam się trafił. Prawy pomocnik. Gdzie on gra? FC St. Poli. Aguilar. Newsman. To wszystko mój klub. Kondychy się przydadzą. Herby to na sprzedaż. To wszystko na sprzedaż.
David Simon, Pascato, SPO, Santana. No zobaczymy. Wyślij wszystko do klubu. Reszta kart do klubu. Teraz złota paczka. Zobaczymy, co w złotej paczce. Srebrna chyba nie była aż taka zła. Soldado, no. Fantastyczny, fantastyczny gracz. Sambueza, lewy pomocnik oraz bramkarz Gabulow. Konkretny tutaj składzik. I ostatnia paczka, Lacazette tutaj widzę. Nam daje coś. O, Mosquera, fantastyczny. Znowu zawodnik. Mosquera, lewy obrońca Rat, Maidana, środkowy obrońca i dwóch srebrnych. Jeszcze stadion. Więc tak to wygląda. Nic ciekawego w paczkach się nie trafia. Ja w tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa.